Witajcie w kolejnym odcinku. Kosimy jęczmień ozimy Jakubus na tej działce przy lesie. Patrzcie, tam na początku był taki słabszy, trochę pokazywałem, patrzcie, co tutaj jest. I powiem wam, że sypać luks sypie. Jeszcze nie ważony, ale patrzcie, co tu się dzieje. Jaki tu jęczmień. I kłosy długie. Tutaj nie chodziliśmy, za bardzo nie chcieliśmy włazić, bo ości. Ale jęczmień petarda. Patrzcie. Na piątej klasie. O. Gęsty. Patrzcie, taki jęczmień wygląda. Jakubus. Tutaj. Dużo się jego złamało. Słoma jeszcze zielona, no ale trzeba kosić. Wilgotność ma tutaj na tej działce jest trzynaście osiem, czternaście procent. Samo dobry do mucenia, patrzcie. Jaki piękny. Wydawało się, że tam na początku zawsze pokazywałem, tam żeby słabszy, a tutaj dalej o co? Jaki gęsty. Ziemi nie widać z góry. O. Same kłosy. Trochę miotełki powyskakiwało, ale tu jęczmień jest ładny. Jęczmień Jakubus, patrzcie. Co tu się dzieje. Wszędzie się prawie poprzechylał. Tak to się prezentuje. Jakubus. A tak z boku wygląda. Jak to wygląda fajnie. Ładny jęczmień. Tutaj sosna, jak widzicie. Wszystko tu rośnie przy tym lesie. Piękny jęczmień.
Mamy pierwszą przyczepę.
Silnik gra. Zdrowy silniczek. Patrzcie, zero dymku. I ani chmurki nie puści. Jak dobrze wszystko ustawione, pompa wszystko. I będzie miał ciężko i dymku nie puści. Czekaj, zaraz przyjdę do ciebie. <laughs> O. O. Maszyna.
Coś tak będzie?
Będzie pewnie. No na pewno.
Ty, powiem ci, nie jest źle.
Nie wygląda.
Nie wygląda, a sypie, nie?